Budżet Obywatelski!
To już kolejna edycja budżetu obywatelskiego, który już od 2014 bodajże jest w naszym mieście organizowany. Mnóstwo różnego rodzaju potrzebnych inwestycji, działań społecznych i od kilku lat prowadziliśmy także budżet zielony, czyli zielone inwestycje w naszym mieście, co biorąc wszystko naraz, te trzy różnego rodzaju możliwości głosowania, a więc nasze miasto dzięki temu na pewno staje się piękniejsze, bardziej estetyczne, jest więcej zajęć dla seniorów, dla młodzieży, dla dzieci, a także powstają potrzebne inwestycje, które by pewnie bez tego wsparcia mieszkańców pewnie by powstały, ale na pewno dużo później.
W tegorocznym budżecie obywatelskim zostało zgłoszonych 7 projektów zielonych, 9 projektów inwestycyjnych i 13 projektów prospołecznych. Projekty zostały zgłoszone przez naszych mieszkańców, zarówno tych najmłodszych, jak i seniorów.
Dzięki temu budżetowi obywatelskiemu właśnie, na który mieszkańcy głosują, widzimy i zdajemy sobie sprawę, co jest bardziej oczekiwane przez mieszkańców do realizacji w pierwszej kolejności. Ponieważ, tak już wspomniałem, te inwestycje pewnie wszystkie by były zrealizowane, ale dzięki temu, że mieszkańcy głosują na przykład w bardzo dużej ilości, to wiemy, że większe oczekiwanie jest do spełnienia właśnie tych postulatów mieszkańców, a przecież wiadomo, że urząd jest dla mieszkańców i robi to, co chcą mieszkańcy, więc dzięki głosowaniu licznemu widzimy bardziej i zdajemy sobie sprawę o kolejności naszych działań.
Głosy na budżet obywatelski można oddać w trzech miejscach: w Urzędzie Miasta Rumi, Miejskim Domu Kultury oraz w Stacji Kultura. W tych miejscach możemy oddać głosy w formie papierowej. Natomiast istnieje również możliwość oddania głosów elektronicznie. W każdym miejscu, w domu, w szkole, w parku, za pomocą komórki, tableta, komputera.
Budżet obywatelski rozpoczął się w naszym mieście 8 września, potrwa do 21 września, do 23:59 i 59 sekund. Zachęcam mieszkańców do głosowania na wizję swojego miasta.
Głosujesz, decydujesz!
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.